Rocking around Christmas tree at the Christmas party.
Siemka kochani, witam Was bardzo serdecznie we vlogmasie numer 16. Jak widzicie, standard, Kinga w szlafroku zaczyna vlogmas, ale raczej w szlafroku cały dzień nie będę chodzić, bo mam trochę roboty i po prostu będzie mi wygodniej, jak się przebiorę. Właśnie umyłam sobie włosy, zamierzam zrobić sobie kawę. Przed chwilą miałam taką czkawkę, ktoś mnie obgadywał. Mówi się, że jak się ma czkawkę, to ktoś obgaduje, nie? Nieładnie, nieładnie. Więc co, ja zabieram się za robienie kawy, coś tutaj ogarnę w kuchni. I dzisiaj ogólnie mamy w planach z Wojtkiem ubrać choinkę, ale wcześniej po tę choinkę podjedziemy, ponieważ postanowiliśmy, że w tym roku zacięłam się. Co mówiłam? <laughs> Postanowiliśmy z Wojtkiem, że w tym roku będziemy mieć choinkę żywą. Zobaczymy, jak ta choinka będzie się miała przy kominku, bo czasami z tym jest różnie. I co? Tak jak mówiłam, ja sobie tu poogarniam, zrobię kawę, przebiorę się, no i oczywiście pójdę po resztę ozdób świątecznych, żeby udekorować dom. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapraszam Was do oglądania vlogmasu numer 16. I'm dreaming of a white Christmas. Słuchajcie, coś Wam pokażę. Tutaj mam swoją kawę, tu Wojtek ma swoją kawę i popatrzcie, co on wprowadził. Cappuccina do gry. <laughs> Mega pomysłowy, fajnie, spoko. Ja się zabieram za robienie kawki, oczywiście z rana wielka kawa wlatuje.
Won't you come in out of the snow and cold? We've got it nice and warm. In here you'll find both young and old,
O mój Boże, czy wy to widzicie? Dzień dobry!
Siema.
Kolejni zatruwacze. Jezus Maria.
Jadą ładnie.
Może jakiś pomysł?
To jest właśnie nieumiejętne palenie, bo nawet gdyby ktoś palił węglem, ale palił od góry, żeby te spaliny, dym był gorący, to by się tak nie dymiło.
Jedziemy po choinkę, ale się cieszę, a ty? Może nawet dwie choinki, zobaczymy, co?
Tu są.
Ale my jedziemy w inne miejsce. Jedziemy do agroparku Ogro, tak?
Ogro. Ogropark.
Ogroparku w Maciejowej. To jest przy drodze, także na pewno to zobaczycie.
seeking shelter from the storm. It's the spirit of the To open up the
Wieje strasznie, Wojtek trzyma choinki i myślimy między tą a tą. Ta jest przepiękna, rozłożysta, ale jest troszeczkę tutaj łysa u góry. I to mi tak średnio odpowiada, ale bierzemy chyba tą, co nie?
To bierzemy. No.
Dobra, wybrane, pakujemy. Rudolf czerwononosy. Moja mama w tamtym roku miała właśnie tę jodłę kaukaską i wyglądała przepięknie, bo no jest przepiękna po prostu, wiecie, nie jest taka mocno przerzedzona jak nieraz są choinki i wygląda mega, dlatego w tym roku postanowiliśmy, że będziemy mieć taką choinkę.
Mhm.
door. It's the spirit of the season to give and love some more. It's the spirit of the season to lend a helping.
<laughs> Fajnie to wygląda.
Co? Ta choinka?
Mamy towarzysza w podróży. Jedziemy jeszcze, stąpimy do Nawojowej, bo tam też jakieś choinki mają. W poszukiwaniu takiej mniejszej, bo chcielibyśmy małą choineczkę do salonu, na przykład, żebyśmy mieli dwie.
Ja nie wiem, czy tam będziemy stawać.
Weź, stańmy.
Nie wiem.
Stańmy. Jeszcze nie pokazałam wam jeszcze mojego dzisiejszego outfitu.
Ale ja nie wiem.
Mam na
Jak zwykle nie masz swoich ubrań.
sobie sweterek, który kupiłam Wojtkowi na Mikołajki. On jest tak piękny, że nie mogłam się oprzeć i go ubrałam. Jezu, ale ja blado przy tobie wyglądam, patrz.
Dobrze.
Strasznie, no. Gdzie idziesz?
Co? Do kwiaciarni?
Nie, do kogo?
A, do przyszłej teściowej.
<laughs> Dzień dobry. Siemka. Co tam? Ej, u ciebie znowu jest jeszcze bardziej świątecznie niż było ostatnio.
No, nawalone, tak, wszystkiego.
Wow, ale świątecznie, no. Mega. Teraz co kupiłam?
A?
Uwielbiam piosenki świąteczne Michaela Bublé i teraz będę sobie mogła w samochodzie słuchać.
Jakieś buble kupujesz tylko.
No, ja ci dam buble. Słuchajcie, z Wojtkiem robi się zakupy tak, że on już ostrzega ludzi, że jak ktoś to będzie piszczał. Bo w tamtym...
Ale do Empiku wchodziliśmy i nie piszę.
No nie, czasami nie piszesz.
Czekaj, zaraz zapiszę gdzieś.
Bo w tamtym roku kupiliśmy sweterek Mikołaja, który ma taką metkę, że ona non stop piszczy. I nie będzie piszczała dopiero wtedy.
Mogę w hausie zapiszczeć.
No dobra, dawaj. Chodzisz? Dobra, zaprezentujemy. Piszczący Wojtek. Ja pierniczę, nie mogę po prostu. Piszczący Wojtek. Jesteśmy pod Europą na takim, nie wiem, bazarku, coś w tym stylu. I szukamy takich reniferów świecących, bo chcielibyśmy na balkon.
No ale patrz, jak on się świeci na kolorowo.
Ale nie chcę kolorowego, ja chcę taki kolor jak ten.
No to nie ma takich.
No.
It's the spirit of Christmas season. Let's spread it.
Podjechaliśmy właśnie do Auchan, bo mamy tu sprawę do załatwienia. Przy okazji wstąpiliśmy i kupiliśmy czekoladę. Dzisiaj mam ochotę zrobić gorącą czekoladę, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Właśnie rozmawiałam z Dawidem przez telefon, no i zgadaliśmy się, że my jesteśmy właśnie w Auchan. Dawid czeka pod bramą, <laughs> także my za niedługo będziemy.
Czeka cały czas?
No nie, podjechał do Maćka tam. I mówię do Dawida, a on mówi tak: Kinga, ale nie kupujcie kołaczy. Dlaczego? No bo ja wam miałem zrobić niespodziankę i kupiłem kołacze. <laughs> Także dobrze, my mieliśmy kupić, no tak, 6 by było, no.
A mieliśmy mu kupić kołacza, nie? Dobrze powiedział, bo były 4. Więcej, 6.
Także dobrze, że nam powiedział. Ja pierdziu, patrzcie, co on kupił, ale jak to mega wygląda w takim Okej, tu mamy cynamonowe, tak?
Było jeszcze jedno, ale Maćkowi też.
A to co?
Orzechowe. Bo nie było pani miała
Super.
Spread it across the land. Hang your winter coat on the antlers there. Come sit down by the hearth. Let go of your worries, strifes and cares. Give the here and now all it's worth. It's the spirit of the season to open up your heart. It's the spirit of the season to heal what's torn apart. It's the spirit of the season
Niedługo na ściance zabraknie miejsca, także moi drodzy, jeżeli chcecie się tutaj znaleźć, to pamiętajcie o tym, żeby wysyłać swoje zdjęcia na maila kingakl1997@gmail.com i pamiętajcie o tym, żeby na zdjęciu był widoczny hashtag kingavlogmas2019.
to lend a helping hand. It's the spirit of Christmas
Generalnie jest dramat. O, właśnie spadło.
Kurde!
Jest dramat. Musisz lepiej polizać to! Kończmy już to wszystko. Mam to lizać?
Nie!
Czemu?
Bo ja to sama obliżę.
To ja posiedzę przy kominku.
Dobrze.
A mogę pograć w grę?
Nie!
A jak sobie zrobię cappuccino do gry?
Nie!
season. Let's spread it across the land.
Let's spread it across the land. It's the spirit of the season to open up your heart.
Jeśli chodzi o choinkę, to choinki dzisiaj nie ubieramy, dlatego że z racji, że mamy żywą przy kominku, ona by po prostu postała nam krócej. Dlatego choinkę na luzie ubierzemy sobie chyba w piątek. A dzisiaj zajmujemy się tylko takimi ozdobami, chociaż też jakby wszystkiego nie ubierzemy dzisiaj, bo jeszcze z racji, że się nam dom powiększył, to musimy te ozdoby jeszcze troszeczkę się zaopatrzyć, także jutro podjedziemy do mojej mamy, do kwiaciarni, coś ogarniemy u niej i myślę, że na jakieś zakupki też sobie podjedziemy, po jakieś takie ozdoby, na pewno lampy chcemy więcej kupić.
Ej! Jeszcze mamy takie!
<laughs> Jutro po prostu też będziemy dekorować, także póki co tak wiecie, to co mamy, to wykorzystujemy. Mamy nawet światełka od Kuby i Karoliny, które dostaliśmy od nich. I popatrzcie, jak one się super prezentują w pokoju gamingowym. Wojtek sobie zawiesił, bo idealnie mu pasują do komputera. Bo ty masz też komputer, masz taką opcję, że możesz sobie ustawić kolorowe światełka w komputerze, nie?
Tak. W ogóle patrz, nie trzeba tego ten. Idealnie, nie?
Czekaj.
No. No i mruga.
No, słuchajcie.
It's the spirit of the season to give love some more. It's the spirit of the season to lend a helping hand. It's the spirit of Christmas season. Let's spread it, spread it.
Jeśli chodzi na przykład o te gwiazdki, to ja je kupiłam z myślą, że je założę na choince, ale w sumie póki jeszcze nie wiemy, co dokładnie na naszej choince będzie, to stwierdziłam, że zawieszę je tu. Wszystko się może zmienić tak naprawdę, nasza koncepcja. Póki
Wszystko się może zdarzyć.
co wygląda to tak. Ostatecznie wygląda to tak, że w kuchni zawiesiłam dwie gwiazdki. Z tamtego miejsca Wojtek przełożył gwiazdki tutaj. Tu po prostu prezentują się lepiej. Tam mam wrażenie wyglądało to tak, że było po prostu tego już za dużo. My za dużo nie będziemy tutaj dekorować i zakładać dekoracji świątecznych, ponieważ jakby to powiedzieć, tu jest zachowany już taki styl. Ja nie wiem, jak to Wojtek powiedzieć.
Znaczy to jest dużo w ogóle stylów, styli, które się wzajemnie ze sobą nie łączą i to trzeba jakoś zebrać w jedną całość i
Pomieszanych takich. Tak, także my po prostu jak w przyszłym roku sobie zrobimy
nie mam na to pomysłu w ogóle. Tak, coś powkładamy, byleby było, byleby bądź.
Bez przesady. Nie, chodzi o to, że nie chcemy za dużo, bo też żeby nie zrobić z tego miejsca takiego jarmarku, nie?
No.
Bo po prostu będzie tego za dużo i już będzie tak przytłaczająco. My po prostu w przyszłym roku, jak już zrobimy, jak będziemy po remoncie, to będziemy mieć tak już dom ogarnięty, bardziej wystrojony, tak ten.
No, chojanka jakaś stanie i Dobrze będzie.
Także tak to wygląda.
No.
I klasycznie wieczór taki jak zawsze, czyli Wojtek idzie spać, a ja idę montować.
I Kinga montować.
Także my się z wami żegnamy. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, żeby nie pominąć kolejnych vlogmasów. Vlogmasy są codziennie o 16 na moim kanale. My widzimy się już jutro. Do zobaczenia.
Bye bye.
Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling.